Haha, zapierdalaj, Charlie! Let's get it poppin', kurwa, G T A sześć trailer, kurwa, tylko w Sosnowcu kręcimy. <laughs> Ale wieje wiatr! Shake that ass! <laughs> Yeah! Let's go, baby! Let's go! Uh-huh, uh-huh, let's go! <laughs> Ej, kurwo, dawaj numer! <laughs> No dawaj ten numer! Dobra. No, detektyw w akcji. Nie zwracajmy na siebie uwagi. <laughs>
Czuję się tutaj niekomfortowo, panowie.
Dobra, stworzymy zaraz ci komfortową atmosferę. Puść jakąś muzykę, Charlie. Coś fajnego. Dawaj! Moja Kimberly! Shake that ass for you! Aha. Faceta! Hej, kręcę TikToka! Dawaj coś śmiesznego! Pokażcie, że wam się w życie układa!
Wszystkie kurwy!
<laughs>
Faza jest, no to dziś bawimy się!
Się! Dawaj! Kurwa, ale z papam! <laughs> Z Watykanu przyjechałem, kurwiszony! Ale tutaj w, w, z nutki by się fajnie lachę robiło, co? Na stacji. <laughs> Jedziemy! A teraz patrz to! Iść! <laughs> Okej, jedziemy, przepraszam. Eee, kurwa! <laughs> Zwolnij! Zwolnij, kurwa! <laughs> Ale fajnie, a kurwa, czekaj, bo nie mam zasięgu. O, jestem surferem, kurwy policyjne. <laughs>
O kurwa.
Zobacz!
To zatrzymuj.
O, przepraszamy.
No gadka się klei, kurwa, Tara, naprawdę jestem pod wrażeniem, nie?
Oho, oho.
Co jest?
Co jest, kurwa, co jest?
Ja se posiedzę i posłucham, co Tara robi.
Dobry,